Jeden z gołębi Howarda. Nie uciekaj, nic ci nie zrobię!
Moi drodzy, jestem zmuszony po raz kolejny bronić się przed wyssanymi z palca oskarżeniami niejakiego McDonalda Macha Gargana, zwanego Skorpionem. Jak już informowałem, sfinansowałem eksperyment, który zapewnił mu nadludzką siłę, szybkość i ten niesamowity cybernetyczny ogon. Celem eksperymentu było stworzenie przeciw Wagi dla Spidermana, który nie stanowi zagrożenia i powstrzymuje złoczyńców. Nie miałem pojęcia, że gość jest świrem. Myślicie, że miał w C V wpis o tym, że jest psycholem lubującym się w truciznach? Jego pozew to jasna próba obniżenia wyroku, który mu grozi poprzez zwalenie winy na mnie. J. Jonah Jameson, nie zgadza się na coś takiego!
Uwaga, gołąb! Ucieka mi! Złapanie tego gołębia to mój obowiązek! Nie wierzę, że to powiedziałem. Wracamy do domu, mały.
Uśmiech! Ej, Spider-Man! Właśnie wydałam apkę. I know you got the money, buddy.
Hej, mam propozycję biznesu.
Do wszystkich. Zgłoszono włamanie. Zgłoszenie dotyczy Tribeki.
A potem poczekamy, aż grube ryby wzaje...
Spider-Man? Skądżeś się...
Nie wyglądacie mi na ślusarzy!
To będzie bolało! Nie fair! Nie fair! Chodź tu! Walczy z nami wszystkimi naraz? Ej, wracaj na ziemię! Pożałujesz tego! Daj nam spokój!
Stój w miejscu! Tak to zaplanowaliśmy! Będzie rzucał!
Założę się, że z ucieczką z więzienia pójdzie wam tak samo dobrze jak z włamaniem. Uwaga, gołąb! Nie, muszę go złapać.
Spidermanie, statko się powiększa. Rosa przed chwilą dołączyła do rodzeństwa.
Cieszę się, że pomogłem. Nieźle znasz tych małych koleżków, co?
Całkiem nieźle, choć oczywiście nie tak dobrze jak Sandra.
Tam jest wejście na scenę. Będziemy siedzieć z przodu.
Chyba zebrał się spory tłum.
Poradzisz sobie.
Ostatnio przemawiałem w liceum. Pani Steinberg dała mi trójkę.
Szkoda, że nie możecie teraz zobaczyć.
Hej, dasz radę, tato. Przecież ocaliłeś Spidermana, teraz chyba oficjalnie jesteś bohaterem.
Bohaterem? <laughs> Albo gościem, który nie umie odpuszczać.
<laughs> Hmm. Chodź, skarbie.
Witam serdecznie. Zanim oddam głos burmistrzowi, chciałbym powiedzieć kilka słów. Nasze miasto ma wielkie szczęście, że tak wspaniali ludzie
No i?
Ta wojna gangów chyba wreszcie się skończy.
nazywają je swoim domem. Tyle ode mnie.
Ale, ale tak już całkiem?
Przekazuję głos panu burmistrzowi.
No wiesz, właściwie jest jeszcze kilka znaków zapytania, ale...
To znaczy?
No, odjechał stamtąd samochód oznaczony logo Consolidated Shipping. Coś tu serio nie gra. Pytanie co?
Hmm. Może potem pójdziemy na kawę i pogłówkujemy.
Tak. Um...
Dziękuję ci, Jim. Nie ująłbym tego lepiej, ale spróbuję.
Jak już wiecie, Jefferson Davis jest bohaterem.
Ale może zamiast pić kawę, zjemy razem kolację. No, mógłbym wpaść i coś upichcić. Albo możemy spotkać się w neutralnym miejscu i zjeść normalny posiłek, który da się zjeść.
W uznaniu niespotykanego męstwa i nadzwyczajnego zaangażowania mam wielki zaszczyt przekazać posterunkowemu Davisowi niniejszy medal honoru. Telefon do pana. <laughs> Jestem trochę zajęty, Jim. To chyba pilne. Dobra. Moje gratulacje.
E, dziękuję, panie burmistrzu. Chciałbym podziękować mojej rodzinie. Żonie Rio i synowi Milesowi. Bez ich wsparcia niczego bym nie dokonał.
Tak?
Czekałem przez wiele lat na tę chwilę.
Kto mówi?
W nadchodzących dniach twoja firma, miasto i wszystko, na czym ci zależy, legnie w gruzach. Ludzie będą błagać cię o pomoc, ale ty nie zdołasz ich ocalić.
<laughs> Słuchaj, pajacu. Dostaję takie pogróżki dwa razy dziennie. Pokaż, że masz jaja i powiedz, czego chcesz.
Chcę, żebyś cierpiał.
Tato!
Padnij!
Miles! Miles! Nic ci nie jest! Miles! Miles! Peter! No dalej! Peter! Miles! Nie, nie, nie!
Miles! Jestem przy tobie. Nie odpływaj. Dzięki Bogu! Słyszysz mnie, skarbie? Słyszysz mnie? Peter! Jeśli tak, ściśnij moją rękę. Zostań tu! Poszukam twojego ojca! Peter, ocknij się. No już powiedz coś, proszę!
Mamo! A, to jakiś obłęd. Tam!
I got lots of casualties here. Call it in. Call it in.
Wow! O, rany! Mamo? Mamo!
Miles! Nie mogę oddychać. Szybciej!
Kurde! Myśl!
Szybko!
Myśl!
Zaraz puszczę!
Szybko!
Mam już!
Miles, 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 Miles!
Mamo! W porządku?
O mój Boże!
Dobra robota, młody.
Nic ci nie jest?
Tak, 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 w porządku. A ty jesteś cały?
Nic mi nie jest, mamo. Nic mi nie jest. Jesteś cała?
Tak, nic mi nie będzie. Nic, nic mi nie będzie. Nic mi nie będzie.
Dobra, słuchaj.
A kocham cię.
Muszę znaleźć tatę, dobrze?
Nie. Miles, nie.
Tato.
Miles, nie!
Tata tam jest. Muszę go znaleźć.
Miles!
Tata żyje. Czuję to. Tata był tam. Co jest, doch?
A ty gdzie się
Trzymać się cię.
散开，一个不留。
Tędy.
Nie! Nie! 这边没有问题。这边好像有声音。
看看讲他那里有没有活人。看看，
Wow!
看看讲他那里有没有活人。
还有谁听到了吗？
没动静，接着找。
Teraz nie przejdę. Muszę ich jakoś ominąć. Dobrze.
是什么？我发誓，我刚刚听到东西。这里没有活人，我们走吧。
这只是开始的。
Tata tam był! Muszę mu pomóc!
谁在那儿？虚惊一场，这位安全的。眼睛睁大点，有开了。
Znajdę cię. Nie! Nie! Stój! Nie!
Dosyć! Musimy iść! Już!
Tato! Tato!
Tato! Tato! Tato, nie! Obudź się, tato. Obudź się. Obudź się.
Bardzo mi przykro.
Znamy się?
Jestem Peter Parker. Byłem w ratuszu, kiedy... Słuchaj, wiem, że mnie nie znasz, ale chciałem powiedzieć...
Wiem, co czujesz?
E...
To chciałeś powiedzieć, tak? Albo czas leczy wszystkie rany. Albo nie martw się. Bóg tak chciał.
Przepraszam, chciałem tylko...
Tylko pomóc. Wiem.
Przepraszam za niego. Nie wiem, co mam z nim zrobić.
Wybacz, Jeff.
Zajęta jestem. Co tam?
Zaczęliście już szukać Martina Lee?
Nie, mówiłam ci, nie zacznę obławy, bazując na przeczuciu Spidermana.
Ale mówię ci, to musi być on!
Załatw jakieś mocne dowody, to pogadamy.
Mocne dowody. Dobra.
Hej, to ja.
Hej, co o tym wszystkim myślisz?
Chyba nawaliłem. I przeze mnie dzieciak stracił ojca.
Za dobrze cię znam, by cię prosić, byś się nie zadręczał. A co z policją? Mają cokolwiek na Lee?
W ogóle go nie szukają. Nawet Yuri mi nie wierzy.
W takim razie sami go znajdziemy. Trochę węszyłam w tej sprawie. Sprawdź ten adres. W zeszłym roku Martin Lee wykupił pakiet kontrolny akcji tego centrum recyklingu.
Myślisz, że się tam ukrywa?
Może. Na pewno nie ma go w Fist. Jeśli nie zastaniesz go w tym centrum, może natkniesz się na coś, co cię do niego doprowadzi.
Tak! Brawo, M J. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
A, i jeszcze jedno. Rozmawiałam z detektywem, który przesłuchiwał demony. Twierdził, że Martin Lee potrafi, cytuję, skazić człowieka.
Skazić? Co to znaczy?
To taka kontrola umysłu, która wyzwala negatywną stronę ofiary. Sprawia, że robi rzeczy, których normalnie by nie robiła.
Hmm, trochę to naciągane.
I mówi to gość, który biega po ścianach.